Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się egzotycznymi roślinami do ogrodu. Marzą Wam się wakacje w tropikach? Wymarzony urlop przeważnie trwa za krótko. Zresztą i tak nie zawsze udaje się wyjechać w ciepłe kraje. A gdyby tak przenieść wakacyjny kurort przed próg Waszego domu? Da się zrobić. Wystarczy, że zaprosicie egzotyczne rośliny do ogrodu. Jeżeli oglądacie ten kanał, to prawdopodobnie Wasz ogród jest miejscem, w którym najchętniej wypoczywacie. Nic dziwnego. Nic tak nie odpręża, jak widok zieleni i zaciszna atmosfera własnej oazy. No, chyba że urlop. Jeśli przez cały rok tęsknicie do tych kilku tygodni w wakacyjnym kurorcie, wylegiwaniem się pod palmami, spacerem po tropikalnym buszu czy rwaniu egzotycznych owoców prosto z drzewa, powinniście sprowadzić ten widok do siebie. Jak? Zapraszając egzotyczne rośliny do ogrodu. Nie chodzi tu o wystawianie na lato doniczkowych gatunków uprawianych przez resztę roku w salonie, choć i to jest jakieś rozwiązanie. W dobie ocieplenia klimatu w polskich ogrodach można przez cały rok uprawiać wiele roślin z cieplejszych stref. O wyglądzie już na pierwszy rzut oka, zdradzającym przybyszów z odległych stron. Dzięki nim, tuż za progiem własnego domu, poczujecie się jak na zagranicznych wakacjach. A więc zapraszam Was na krótką podróż po ogrodowych tropikach. Przed Wami 10 egzotycznych roślin do ogrodu, które niezawodnie wnoszą ze sobą gorącą, urlopową atmosferę. Kategoria pierwsza. Banan, tropiki last minute. Istnieje kilka gatunków bananów na tyle mrozoodpornych, byście mogli je uprawiać w ogrodzie przez cały rok. Jeżeli wyobraziliście sobie, że będziecie zrywać banany prosto z drzewa, to muszę Was rozczarować. Z dwóch powodów. Po pierwsze, wszystkie gatunki bananów to byliny, chociaż niektóre z nich osiągają w gorących częściach świata do 15 metrów wysokości. Po drugie, banany w polskim klimacie prawie nigdy nie owocują. Żadna strata. W końcu świeże owoce bananów możecie kupić w każdym sklepie spożywczym. Za to jeśli posiadacie mrozoodporne gatunki bananów w ogrodzie, to na widok pióropuszy ich olbrzymich liści od razu poczujecie zew tropików. Do uprawy w Polsce, w cieplejszych częściach kraju, polecane są banan japoński, banan himalajski i banan różowy, tolerujące spadki temperatury do około minus 15 stopni Celsjusza. Część nadziemna przemarza, ale w maju bylina budzi się do życia i błyskawicznie odrasta z zimującej w gruncie bryły korzeniowej. Po pierwszych przymrozkach zetnijcie zbrązowiałe liście, owińcie nimi przypominającą pień łodygę, następnie okryjcie roślinę grubą warstwą słomy i dodatkowo zimową agrowłókniną. Banany wymagają ciepłego, słonecznego stanowiska osłoniętego od wiatru. Latem lubią obfite podlewanie i zasilanie nawozem bogatym w azot. Preferują wysoką wilgotność powietrza, więc świetnie się czują w pobliżu oczka wodnego. Potrzebują lekko kwaśnej lub obojętnej, żyznej, przepuszczalnej gleby. Pamiętajcie o drenażu, bo banany nie znoszą zalegania wody w podłożu zimą.
Kategoria druga. Bambus, czyli orientalny busz. Jakiś czas temu poświęciliśmy bambusom i ich uprawie osobny post, do którego link zostawiamy Wam w opisie. Tym razem będzie więc skrótowo. Bambusy to najokazalsze z traw ozdobnych, niektóre nawet w polskim klimacie dorównują wysokością drzewom. To niezastąpione rośliny egzotyczne do orientalnego ogrodu. Niektóre gatunki można uprawiać praktycznie w całej Polsce, a w cieplejszych regionach kraju są zimozielone. Ich znak rozpoznawczy to bambusowe tyczki, czyli grube, sztywne, puste w środku łodygi o wyraźnie zaznaczonych węzłach. Liście mogą być zielone, żółte lub brązowe. Często różnią się kolorem od łodyg. Główny podział bambusów obejmuje gatunki drzewiaste, kępowe i okrywowe. Bambusy drzewiaste osiągają do 6 metrów wysokości, a czasem jeszcze więcej. Uwaga, są ekspansywne. Nie obejdzie się bez barier korzeniowych. Bambusy kępowe dorastają od 2 do 2,5 metra wysokości i nie rozrastają się aż tak intensywnie na boki. Bambusy okrywowe osiągają poniżej 1 metra wysokości, tworzą gęste zielone kobierce. Kategoria trzecia. Palma. Pocztówka znad oceanu. W polskich ogrodach jest uprawiany głównie jeden gatunek palmy. Jest nim szorstkowiec Fortunego. W naturze dorasta do 15-20 metrów, w Polsce rzadko przekracza 3 metry wysokości. Charakterystyczne, wachlarzowate, głęboko powycinane liście o średnicy nawet 1 metra, wyrastające jak pióropusz z grubego pnia, są niczym tropikalna plaża w pigułce. Jeżeli chcecie poznać jakieś szczegółowe informacje na temat uprawy, pochodzenia i aranżacji palmy w ogrodzie, to również zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie link do posta właśnie w tym temacie. W tym miejscu chciałabym wspomnieć, że partnerem odcinka jest marka Kwazar. Kategoria czwarta. Figowiec, czyli śródziemnomorski rarytas. Figowiec pospolity w śródziemnomorskim klimacie osiąga do 10 metrów wysokości. Rośnie w formie drzewa o pokładających się gałęziach lub rozłożystego krzewu. W Polsce jego wzrost zwykle nie przekracza 2 metrów, ale nie traci typowego pokroju. W sezonie jego ozdobą są duże klapowane liście. Od lipca pojawiają się wśród nich owoce. Dojrzewają długo, ale warto poczekać. Smak świeżych, słodkich fig jest nie do opisania. Figowiec wymaga słonecznego, osłoniętego od wiatru stanowiska i przepuszczalnej gleby, najlepiej lekko kwaśnej. Od wiosny do sierpnia potrzebuje regularnego podlewania. Przyda się też zasilanie nawozem wieloskładnikowym. Od sierpnia przerwijcie nawożenie, a pod koniec miesiąca ograniczcie nawadnianie. Dzięki temu figa lepiej przygotuje się do zimy. W cieplejszych regionach figowiec może zimować w gruncie, okryty kilkoma warstwami zimowej agrowłókniny. Pamiętajcie o zabezpieczeniu korzeni grubą warstwą ściółki z kory. Natomiast figowce uprawiane na stałe w donicy na zimę trzeba wnieść do chłodnego, widnego pomieszczenia.
Kategoria piąta. Araukaria. Pozdrowienia z Ameryki. Araukaria chilijska, inaczej małpie drzewo, rośnie w amerykańskich górach. Osiąga do 40-50 metrów wysokości i rozwija szeroką, parasolowatą koronę. W polskim klimacie roślina rośnie bardzo wolno. W wieku 5 lat jej wysokość wynosi do 3-4 metrów, a docelowo dorasta do 8-10 metrów. Jest zimozielona, więc robi wrażenie cały rok. O tym, jak ją uprawiać i aranżować, przeczytacie w poście, do którego link zostawiliśmy Wam w opisie. Kategoria szósta. Kaktusy. Pustynne klimaty. Jeżeli marzy Wam się wycieczka po pustyni, kaktusy to coś dla Was. Do całorocznej uprawy w ogrodzie nadają się niektóre gatunki opuncji i escobarii. Wszystkie mają mięsiste łodygi, w których gromadzą wodę na czas suszy, a zamiast liści ostre igły. Latem rozwijają duże, kolorowe kwiaty. Kaktusy powinny rosnąć w pełnym słońcu, a ogrodową glebę musi zastąpić mieszanka żwiru i piasku. Okazjonalny deszcz to dla nich aż nadto. Podlewanie może im tylko zaszkodzić. Nie znoszą wilgoci, zwłaszcza zimą. Najlepiej wyglądają na żwirowej rabacie lub skalniaku w towarzystwie innych sukulentów. Kilka propozycji znajdziecie w poście, do którego link również zostawiliśmy Wam w opisie. Kategoria siódma. Juka. Urlop na Florydzie. Juka karolińska to okazała zimozielona bylina podobna do agawy. Tworzy gęste rozety długich, szablastych liści, z których latem wyrastają grube łodygi obwieszone dużymi, kremowo-białymi kwiatami. W czasie kwitnienia juka zwykle dorasta do 2 metrów. Odmiany o barwnych liściach zwykle są nieco niższe. Juka wymaga pełnego słońca, nie boi się suszy, chorób ani szkodników. Szczegółowe informacje o uprawie tej rośliny również znajdziecie w opisie. Kategoria ósma. Zapach Australii, czyli eukaliptus. Eukaliptus gunna to wiecznie zielone drzewo, dorastające w naturze do 20-30 metrów, ale u nas rzadko osiąga więcej niż 3 metry wysokości. W Polsce ma szansę przezimować w gruncie, tylko w najcieplejszych regionach i to wyjątkowo starannie ukryty. Dotyczy to starszych okazów. Młode drzewka w pierwszych latach trzeba zimować w chłodnym, widnym pomieszczeniu. W Polsce to drzewko osiąga zaledwie do 2-3 metrów wysokości. Tworzy dwa rodzaje twardych, skórzastych liści. Młode są okrągłe i błękitne, starsze długie i szaro-zielone. Ich zapach odstrasza komary, więc eukaliptus przyda się na tarasie lub przy kąciku wypoczynkowym. W starszym wieku jego ozdobą jest również gładka szaro-zielona kora, która łuszczy się podłużnymi płatami, odsłaniając beżowe i pomarańczowe warstwy. Eukaliptus wymaga słonecznego, zacisznego stanowiska osłoniętego od wiatru. Gleba musi być dobrze przepuszczalna, o lekko zasadowym lub obojętnym odczynie. Młode okazy latem potrzebują podlewania, ale z umiarem. Służy im wysoka wilgotność powietrza, więc przyda się oczko wodne w pobliżu.
Kategoria dziewiąta. Albicja z krainy baśni. Albicja jedwabista pochodzi z południowo-wschodniej Azji, ale wygląda, jakby przybyła z innej bajki. Przypomina gigantyczną mimozę o wysokości do 4-5 metrów. To piękne drzewo z szeroką parasolowatą koroną, pokrytą wielkimi, podwójnie pierzastymi liśćmi, złożonymi z mnóstwa drobnych listków. Latem pojawiają się wśród nich spore, ale niezwykle subtelne kwiatostany. Puszyste, kuliste pędzelki długich różowych pręcików. Wabią owady słodkim aromatem, a jesienią zmieniają się w długie brązowe strąki. Albicja musi rosnąć na zacisznym, słonecznym stanowisku w przepuszczalnej glebie. Dobrze znosi suszę, posadzona w gruncie wymaga podlewania tylko w pierwszym roku uprawy. Młode drzewka trzeba na zimę przenieść do nieogrzewanego pomieszczenia. Po 3-4 latach uprawy egzotyczne rośliny można przesadzić na stałe do ogrodu, a zimą starannie okrywać kilkoma warstwami zimowej agrowłókniny. Z wiekiem jej mrozoodporność powoli wzrasta. Dorosłe drzewa znoszą spadki temperatury poniżej minus 20 stopni Celsjusza. Kategoria dziesiąta. Alokazja. Dżungla w ogrodzie. Alokazja z powodu ogromnych liści bywa spotykana pod nazwą uszy słonia. Każdy liść może mieć około 1 metra długości. Kształtem faktycznie przypominają słoniowe uszy na długich, grubych łodygach. Alokazja to jedyna roślina z tego zestawienia, która nie zimuje w ogrodzie, ale w gruncie rozwija się znacznie lepiej niż w donicy. Rośnie błyskawicznie. W kilka tygodni osiągając iście tropikalne rozmiary. Posadzona do gruntu w maju, w pełni lata w korzystnych warunkach osiągnie od 1,5 do 2 metrów wysokości. Najbardziej wytrzymała alokazja wonna jest w stanie przetrwać chwilowy spadek temperatury kilka stopni poniżej zera, ale lepiej ją na to nie narażać. Dlatego po pierwszym przymrozku zetnijcie jej liście i potraktujcie ją jako roślinę bulwiastą, niezimującą w gruncie. Czyli wykopcie całą karpę ostrożnie, tak by jej nie uszkodzić, najlepiej z bryłą ziemi. Dosuszcie ją, nie otrzepując ziemi, i przechowajcie do wiosny w suchym pomieszczeniu o temperaturze około 10 stopni Celsjusza. Wiosną, w połowie maja, znowu posadźcie roślinę w słonecznym lub półcienistym, zacisznym miejscu, koniecznie osłoniętym przed wiatrem. Alokazje kochają wysoką wilgotność powietrza i obfite nawodnienie. To kolejna kandydatka do posadzenia przy oczku wodnym, najlepiej przy brzegu. A więc podsumowując, egzotyczne rośliny wprowadzają do ogrodu atmosferę wakacji w ciepłych krajach. Obojętnie, czy marzy Wam się urlop w dżungli, czy nad Morzem Śródziemnym. Wolicie piasek na plaży, czy na pustyni. Zawsze znajdzie się odpowiedni kandydat, wnoszący ze sobą cząstkę Waszych urlopowych marzeń. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!